Siema ludziska, z tej strony się kłania Szogo. Dzisiaj chciałem z wami pogadać na temat mojej nowej ulubionej gry, czyli FragPunk. Jak wiecie, zauważyliście, co jakiś czas na przykład stawiałem serwery do C S A, co jakiś czas gram w Valoranta, ponieważ jestem starym graczem C S A, grałem w C S A jeden sześć, jeszcze wcześniej w jeden cztery z sąsiadami po lanie, grałem w Chiro, czyli Counter-Strike Condition Zero, dość dużo grałem w Counter-Strike'a Source'a i w sumie Counter-Strike Source był dla mnie tam najważniejszą grą odsłonu C S A, ponieważ od niego u mnie się na przykład wzięło stawianie serwerów do gier. Jak wiecie, od Globala się odbiłem, no dwójkę no tam pluję, nie podoba mi się dwójka ze stanu technicznego. Ja jestem ogólnie graczem, który gra bardziej w serwerach społecznościowo albo szybkie meczyki w Valorancie, czy, czego mi C S nie był nigdy w stanie zaoferować, poza cheaterami, jak większości z nas i ludzkimi w ilościach hurtowych. No i wiecie, jak każda osoba szukałem alternatyw, no i znalazłem i idealną odpowiedzią na moją potrzebę okazał się FragPunk. Grałem FragPunka najpierw playtesty pod koniec zeszłego roku. Gra zrobiła na mnie mega, mega pozytywne wrażenie, wam powiem. Jeśli chodzi na przykład o Valoranta, jak wiecie, no to tam grałem po prostu alternatywa jakaś sensowna dla C S A i teraz FragPunk się okazuje jeszcze bardziej sensowną alternatywą, to się o wiele lepiej bawię, więc powiedzmy sobie, jakie są różnice pomiędzy na przykład takim Valorantem a tutaj Fragpunkiem, a są, wam powiem, dość spore. Tak, mamy postacie, które mają po trzy umiejętności, co nie? Jak widzicie, one są te postacie różne, czyli odblokować sprawy. Postacie są spoko zaprojektowane, ja na przykład lubię babeczkę tam azjatycką, co ma takiego dronika, ma ścianę, wieżyczki. Lubię typa z gitarą, to sra bombami, kurde, i ma gitarę, <laughs> kurde, i śmieszek. Lubię cichą zabójczynię, która ma niewidkę. Ogólnie to jest bardzo fajnie wszystko zaprojektowane. I tu wam powiem tak, jak was wkurwiało na przykład w Valorancie to, że wybieracie jedną postać i jesteście uzależnieni od początku do końca od tej postaci i nie możecie sobie dobrać granatów, no to FragPunk was do siebie przekona tym bardziej, z tego względu, że jak w Valorancie wybieracie postać i musicie nią grać od początku do końca gry, to po pierwsze tutaj w Fragpunku możecie zmieniać postać co rundę, co jest zajebiste. Po drugie, tutaj info też bardziej pod graczy C S A. Jak was na przykład wkurzało to, że się odbiliście też od Valoranta, ponieważ nie mieliście wyboru granatów. Tutaj wam coś pokażę. Też nie ma granatów, ale pistolety mają tryb alternatywny. Mają po dwa strzały, czyli na przykład weźmiecie sobie ten pistolet, macie hej, fragi po prostu. Tutaj macie kurna flesza, tu macie smoka, dymka, tu macie mołota po prostu. Trzymacie prawy przycisk myszki, celujecie i rzucacie po prostu odpowiednie granata, czyli macie mołoty, macie smoki, Macie fraga, macie flasha, więc gra jest bardziej taktyczna i macie wybór po prostu. Wybieracie sobie pistolet podczas rundy, podczas walki z trybem alternatywnym, czyli macie tam dwa strzały a la granat, co nie? A poza tym, że ma normalny strzałek, widzicie, są też trzy zwykłe pistolety, czyli zwykły pistolet, taki digier, taka szybkostrzelna. <laughs> Mało wiadomo, o co chodzi. Jeśli chodzi o broń, no to mamy po dwie bronie z danego gatunku, czyli dwa shotguny, dwa słupki, co nie, dwa assaulty, dwa lekkie, dwa marksmany, dwie snajpy. Kosy też mamy dwie do wyboru, co nie, co jest fajne, możemy sobie wybrać jedno z dwóch. Jeśli chodzi o samą grę, no tutaj oferuje o wiele więcej niż taki C S czy właśnie Valorant. Ale część osób powie, że ej, ej, to jest kolejna podróba, kurde, yy, Valoranta czy tam C S A i wam tu powiem tak, tu macie standard, gramy wiadomo bombkę pięć na pięć, yy, do, ale do czterech winów, co mi się bardzo podoba, ponieważ jak chcecie zagrać szybkiego mecza, no to jest spoko. E, Rankeda się gra do sześciu, też jest spoko. Yy, mamy tryb, o kur-, rotację, prawie mi znalazło. <laughs> Trzeba klikać prawym, żeby wam właśnie to pokazać bardziej. I tu mamy tryby, które się zmieniają co piętnaście minut, co jest spoko. Taka rotacja jest po prostu. Czyli mamy teraz Team Deathmatcha Randoma, Free for All, Team Deathmatch Standard, ja lubię standarda, Glute Grab oraz wiele więcej. To są różne wariacje, więc dla każdego coś miłego się znajdzie. No tu mamy Outbreaka jeszcze. Jak widzicie, więcej detali. No i tu widzicie, mamy taki zombie styl. Czym się w ogóle gra, że tak powiem, wyróżnia? To jest najlepsze. Gra się wyróżnia kartami. Mamy shards karty. Shards karty odblokowujemy cały czas. I tu wam powiem tak, bajer z nimi polega na tym, że wybieramy sobie co rundę trzy karty. Te trzy karty kupuje nas cały ten, widzicie, tu mamy takie żółte punkciki, co nie? To jest cena karty. Mamy tutaj praktycznie trzy rodzaje kart. Jedne zmieniają otoczenie, drugie na przykład zmieniają trochę nam bronię, a trzecie na przykład mogą nawet zablokować B S A czy zmienić mapę. Na przykład na lodowej mapie dochodzi wam ślizganie. Jeśli chodzi o tempo rozgrywki, no to w playtestach w becie było o wiele szybsze. No i teraz jest takie bardziej troszeczkę wolne. Odpowiada mi, to jest ok. Graficznie to trzeba przyznać jedno. Nie poszli po najmniejszej linii oporu, jak Valorant. Oto mamy skrzynki dzienne, to sobie odbieram. Na przykład jakaś walutka, wiecie, o co chodzi, co nie. I wam powiem tak, jeśli o mnie chodzi, to gra zrobiła na mnie mega wrażenie, bardzo ładnie naprawdę wygląda. I przez to, że bardzo ładnie wygląda, Yy, przyjemnie się w nią gra, bo ona nie wygląda ogólnie na darmową grę, co jest fajne. O, tutaj takie coś dostaliśmy teraz, takiego spraya. W ogóle spraye możemy używać do woli, w przeciwieństwie do C S A, który nam je limituje. O, dostaliśmy nową emotę do klaskania, wkurzania ludzi. Eee, chodźcie, chodźcie, gnoje. <laughs> Co mi się bardzo podoba, gra jest y, o wiele bardziej chillowa, naprawdę takie bang. Sobie nie wiem, co to dać, gdzie by to dać, co tu mamy? Takie, tutaj, dobra. Widzicie, jest bardzo dużo możliwości, już naprawdę do tego sporo mam. <laughs> No gram w sumie już chyba trzeci czy tam czwarty dzień, cieszę się gierką, jest fajnie. Jak widzicie, ją głównie ostatnio streamuję. Wiesz, jest to coś, na to czekałem tak naprawdę. Mam chillowego C S A, karty dają fajną ekonomię, wam powiem. Jeśli właśnie o ekonomię chodzi w tej grze, to są eko-, dwie ekonomie, nie ma jednej, czyli nie ma hasiana. Yy, Za to zdobywam punkty, te żółte tutaj punkciki za zabijanie, za asysty, za akcje ogólnie, te sprawy na mapie. Yy, Plus jeszcze tam możemy dropnąć, bo są tak jakby krzaki, powiedzmy, nazwijmy to krzakami na mapie. Oto są takie jakby żółte kostki, do nich strzelamy. I z tego może wypaść karta, punkcik albo heal na przykład. Yy, ale to jest stonowane, nie jest przegięte, nie leczy na przykład taki heal na maksa, tylko to coś trochę, co nie? Yy, akcja nie jest za szybka, co mi się bardzo podoba. Yy, znaczy, nie zapierdala się jak w Call of Duty, tak szybko jak Speedy Gonzales, jak Stróż Pędzi Wiatr, jak dziecko na A D H D, tylko po prostu ruch jest stonowany, jak mówię, w becie, w playtestach pod koniec zeszłego roku postaci szybciej biegały, był szybszy gameplay, ale to z-, zwolnili, więc teraz jest może troszeczkę lepiej, troszeczkę gorzej według niektórych, bo nie wiem, mi się tak czy siak gra dobrze, kurde, szczerze mówiąc. Jeśli chodzi właśnie o gameplay. Drugą na przykład ekonomią, bo jak mówiłem, są dwie ekonomie, są bronie. Mamy po dwie bronie, na przykład shotguna, yy, po prostu nie, nie, nie patrzycie tak, że macie na przykład dwa te shotguny, dwa to, dwa to, dwa to, czy ileś tam na mecz, tylko po prostu macie pulę. Macie pulę i to jest bardzo fa-, fajnie wykonane. Yy, mianowicie yy, macie na przykład dwa shotguny, dwa T, dwa T, dwa T, dwa T, dwa T, dwa T, osiem pistoletów jest, dla jasności. No i żeglujecie tym, ale na przykład jak jesteście snajperem, co nie? I powiedzmy to jest odpowiednik A W P. Jesteście snajperem w teamie, bo już gracie rankeda. Wypstrykacie się z tych dwóch y, snajp, gracie tam do sześciu. Y, dla jasności, jak zmienia się z obrońcy atakującego, czy z, y, ob-, czy z atakującego na obrońcę, no to pula się resetuje, co jest spoko.
I powiedzmy, potrzebujecie snajpę, no to na rankedzie macie tę opcję, że klikacie sobie prawym i prosicie po prostu, czyli takie jakbyście prosili na przykład w Valorancie czy w C S ie, żeby ktoś wam kupił. No i tutaj jest tego op-, opcja, że na przykład ja gram powiedzmy karabinami, czyli assaultami, nie potrzebuję snajpy, ziomek z teamu klika, ja mu daję po prostu z mojej puli snajpę i jest szczęśliwy. Wiadomo też mogę sobie wziąć snajpę i mu dropnąć po prostu, ale nie ma takiej konieczności, ponieważ po prostu ziomek tylko klika prawym, ej mordo, potrzebuję snajpę, nie używam, masz, weź moją z puli i jest spoko. Gra naprawdę, jak widzicie, ma wiele fajnych rozwiązań, warto zagrać, warto dać grze szansę. Ja w nią będę naprawdę grał, a widzicie, już tu nawet wam gram gameplaya nie pokazałem, tylko mówię, jaka jest zajebista, bo jest. Ogólnie zapraszam do mnie na live'y, jak będziecie widzieć, że gramy. Głównie gram na Twitchu tutaj, bo słucham sobie muzyki. Nie chcę kolejnego przypału mieć z YouTube'em, bo jak część osób wie, ostatnio dostałem strajka na moim małym kanale za muzykę. I teraz właśnie jak gram w tego typu gierki, właśnie lubię sobie muzyki też posłuchać, wiecie o co chodzi, co nie, no to głównie działamy ze streamami teraz na Twitchu. Więc jakby ktoś chciał na przykład ze mną zagrać w Fragpunka, nick Szogo, widzicie, co nie, zapraszam do gierki, z chęcią sobie z kimś zagram kumatym, bo z randomami wiecie, jest jak jest, co nie, zapraszam do mnie Discorda, link w opisie. No, to do zobaczyska, hej hej.